Ofiarować serce. Stał na chodniku, oparty o ścianę domu. Trzymał wyciągniętą rękę. Prosił o wsparcie. Jedni nie zwracali wcale na niego uwagi. Przechodzili obojętnie. Inni wtykali mu coś w dłoń, nie zwalniając kroku. Ktoś jednak zatrzymał się przed nim i powiedział: Dałbym ci coś, ale sam nie mam grosza w kieszeni. Dałeś mi coś więcej niż pieniądze. Dałeś mi odrobinę swojego czasu, swojej uwagi, odrobinę swojego serca. Przyjmij za to ode mnie serdeczne podziękowanie, powiedział żebrak i uścisnął mu dłoń. Czy potrafisz dostrzec człowieka w człowieku? Dobrej nocy.